Kogo my tu mamy, stary?
To jest Miley Cyrus, 100%. To jest Cezary Żak.
Cezary Żak. Jesteś pierwszą osobą, która go odgadła.
To jest, wiem,
Tak?
Darwin. No wiem, że pan wie.
Ich troje.
A?
Wiem, że to jest Wiśniewski, ale imię Michał Wiśniewski, nie?
Michał Wiśniewski.
Michał Wiśniewski. To jest Young Adish.
<laughs> Dobrze. Chociaż w sumie nie. Czy powiedziałbyś, że włada on underem polskim?
Nie wiem, czy to już jest...
A już nie wiesz, czy nie mainstream.
Czy nie mainstream, ale wydaje mi się, że jak nadal under, to jest top, to jest top.
A stary, załóżmy, że masz do wyboru jego albo młodego Westa. Kto jest lepszy?
Nie no, Young Adish, Young Adish, 100%.
Okej.
O człowieku. Nie mam bladego pojęcia, kto to jest.
Ona wygląda ci na człowieka jakiej branży?
No wydaje mi się, że muzyczna, nie?
No w sumie można tak zaokrąglić.
Nie mam bladego pojęcia.
Stary, mam takie buciki, są to oczywiście Dunky Lowy. Ich cena regularna to 550 zł. Natomiast oczywiście były one przecenione na naszej aplikacji Hajpi. No jeśli zgadniesz ich cenę po przecenie, która była u nas dostępna, masz margines błędu 20 zł, no to trafiają one do ciebie.
220 bym powiedział.
Bardzo blisko, bo 250. Ale damy ci drugą szansę, bo blisko.
Dobra, dobra.
Więc stary, połóż tutaj.
No.
Wygrasz ze mną papier, kamień, to lecą one do ciebie.
Dobra.
Do jednego.
Do jednego.
Raz, No to stary.
Trzy, cztery.
Proszę.
Dzięki.
Buciki dla ciebie.
Serdecznie.